Szanowni Państwo, jak pewnie wszyscy zauważyliście, od kilku lat w Wadowicach naprawdę dzieje się bardzo dużo. Realizujemy dziesiątki inwestycji przy znikomym zaangażowaniu środków budżetowych gminy. Po prostu piszemy setki wniosków i otrzymujemy naprawdę bardzo dużo dofinansowań. Jedną z takich ambitnych naszych założeń było zorganizowanie transportu door to door dla naszych mieszkańców. W tamtym roku wraz z moim zespołem zamknęliśmy się w pokoju na jeden dzień i napisaliśmy bardzo ciekawy wniosek. Udało się. Otrzymaliśmy jako jedna z 5 gmin w Małopolsce dofinansowanie ponad 600 tysięcy złotych na zakup tego oto pojazdu oraz zatrudnienie dwóch osób do jego obsługi. I od paru tygodni widzicie tego pięknego busa obrandowanego w naszych barwach, który jeździ po Wadowic i dowozi do różnych miejsc osoby wykluczone transportowo. Do kina, do teatru, na rehabilitację, do przychodni, do specjalistów, do wielu miejsc, w których osoby w podeszłym wieku lub nie mające możliwości transportu lub poruszające się na wózku do tej pory nie mogły się dostać. Teraz to udało się zmienić. Taki bus podjeżdża pod same drzwi domu. Pracownik pomaga osobie niepełnosprawnej lub posiadającej trudności z poruszaniem się wejść do tego samochodu i dowozi w dowolnie wybrane miejsce. Zachęcam Was serdecznie, skorzystajcie z naszego darmowego transportu. Tutaj na tym busie jest adres mailowy oraz numer telefonu, który wystarczy zadzwonić, skonsultować się z koordynatorem projektu, zamówić bus, który podjedzie pod dom i dowiezie Was w dowolne miejsce w naszej gminie, tak żebyście mogli bezpłatnie dojechać i skorzystać z różnych miejsc, do których do tej pory bardzo ciężko było Wam dotrzeć. Pracujemy dla Was codziennie, dla Wadowic.